Proszę Państwa, żałuję, że zabrałem się za ten temat, bo wnioski, do jakich doszedłem, są zatrważające. Kiedy postanowiłem, że dokonam na kanale analizy upadku politycznych środowisk lewicowych w Polsce, oczywiście w kontekście ostatnich wyborów do Europarlamentu, sądziłem, że ta klęska posłuży mi jako ilustracja tego, czym kończą się ideowe konszachty z liberalizmem. Że liberalizm jako ta woda królewska, jak się ostatnio popularnie mówi, w zetknięciu z inną ideą rozpuszcza ją i zastępuje. I chciałem posłużyć się tym jako taką przestrogą dla prawicy, żeby tego samego błędu więcej nie popełniała, no bo inaczej skończy się, no na przykład tak jak we Francji, w której skrajnie prawicowe Zjednoczenie Narodowe w gruncie rzeczy w kwestiach obyczajowych ma dużo bardziej liberalne poglądy na przykład niż Polska <laughs> Koalicja Obywatelska. Jednak wnioski, do jakich doszedłem, są zupełnie inne i muszę powiedzieć, że nastrajają bardzo pesymistycznie względem kondycji naszego społeczeństwa. Jest dużo gorzej niż nam się wydawało i o tym właśnie powiem dzisiaj, bo chyba żaden komentator nie zasygnalizował nawet tej kwestii w mediach. Ale nim do tego dojdę, to zajmę się diagnozami przyczyn upadku lewicy, które sami lewicowcy podnosili w przestrzeni publicznej. Zwłaszcza tu skoncentruję się na takich obserwatorach sceny politycznej czy politykach, którzy budzą pewien respekt intelektualny po lewej stronie. Mam tu na myśli na przykład Adriana Zandberga, Jakuba Majmurka, Jakuba Dymka, czy na przykład takiego publicystę krytyki politycznej podpisującego się jako galopujący major. Takimi najczęstszymi zarzutami wobec lewicy, którymi oni się posługiwali, to można by spośród nich wymienić no, słabość kadr, taką potulność i nieskuteczność w obrębie koalicji, do której lewica należy, brak wyrazistości i słabą ofertę programową. Chciałbym odnieść się do tych wszystkich zarzutów, bo moim zdaniem w każdym z nich tkwi pewne ziarnko prawdy, ale Nie tłumaczą one absolutnie aż tak widowiskowej porażki. Więc zacznijmy sobie od słabości kadr lewicy i tutaj wystosowywano dwojakiego rodzaju zarzuty. Po pierwsze o taką nieautentyczność i brak charyzmy liderów i najbardziej widocznych członków lewicy, to jest jedna sprawa, a druga to, że ci liderzy <laughs> bardzo często traktują środowisko lewicowe już jako swego rodzaju folwark i sposób do realizowania swoich własnych, indywidualnych interesów, w gruncie rzeczy mając daleko gdzieś, co się z tą lewicą stanie. No i proszę Państwa, rzeczywiście, jeżeli spojrzymy sobie na kadry lewicowe, spojrzymy sobie na te głośne nazwiska dzisiaj, panią Dziemianowicz-Bąk, panią Biejat, pana Biedronia, pana Śmiszka yy, i tak dalej, no to większość z tych osób można by scharakteryzować mianem panienek, panienek i to niezależnie od tego, do której płci biologicznej się zaliczają. To są osoby no, pozbawione cechy czy cnoty męstwa, to są osoby nie sprawiające wrażenia zadaniowych, decyzyjnych, takich, na których można się oprzeć, którym można zaufać, którym można powierzyć ważne sprawy. Do tego rzeczywiście takie trochę wycięte z szablonu P R-owca aparatczyki i aparatczyce, bo to chyba tak należałoby wymówić. No nie ma w nich nic porywającego. No tutaj być może jakiś wyjątek stanowi pan Adrian Zandberg, ale wiemy, że on nie jest w rządzie, czy partia Razem w ogóle nie zapisała się do rządu, no widząc jak układają się rozmowy koalicyjne po zwycięskich wyborach. No i Nestor Aleksander Kwaśniewski, którego urokowi tam jednak wielu Polaków ciągle ulega, ale <laughs> nawet jego obecność, nie, niekończące się firmowanie w mediach lewicy wcale nie pomogło. Nieautentyczność jest bardzo rzucająca się w oczy. No proszę Państwa, no przecież ciężko naprawdę dostrzec tak w postaciach formatu pani Biejat, czy, czy pana Biedronia, czy Włodzimierza Czarzastego, no jakichś obrońców uciśnionych. To jest wielkomiejska lewica przesiąknięta właśnie liberalizmem. Naprawdę, gdybym miał poglądy lewicowe, sam bym na nich nie zagłosował. A mimo to uważam, że ten zarzut o słabość kadr jest jednak trochę chybiony. No bo, proszę Państwa, powiedzmy sobie szczerze, wszystkie partie, które wystawiły swoich kandydatów w tych wyborach, posiadały bardzo słabe kadry. Bardzo słabe i niewyraziste, a jeżeli już wyraziste, to często ta wyrazistość była negatywna. W związku z tym ja nie wiem, dlaczego akurat niska jakość Aparatczykowskość, panienkowatość miałaby tutaj odbierać lewicy głosy bardziej niż innym, więc zarzut sam w sobie słuszny, ale skoro dotyczy wszystkich, no to naprawdę ja nie widzę powodu, by tutaj upatrywać w tym właśnie źródła tak gigantycznej klęski lewicy. Kolejny zarzut o potulność i nieskuteczność w walce o interesy czy postulaty lewicowe wewnątrz koalicji rządzącej. I tutaj ten zarzut podnosił między innymi Adrian Zandberg. Oczywiście Adrian Zandberg ma interes, by to podnosić, bo on tam w przyczajeniu sobie czeka, aż lewica ta w rządzie zasiadająca ubrudzi sobie ręce już tyloma liberalnymi głosowaniami, że on będzie się tu jawił i partia Razem jako jedyni autentyczni obrońcy agendy lewicowej. Więc on ma w tym interes, ale mu podnosiły to również osoby, które nie miały w tym interesu, w związku z czym warto rzeczywiście się pochylić nad tym zarzutem. No i proszę Państwa, rzeczywiście lewica zbyt wiele nie wywalczyła, wywalczyła sobie urzędy, tam pan Śmiszek zasiada, gdzie zasiada, pani Kotula, ale w gruncie rzeczy, jeżeli chodzi o tak zwane dowożenie tematów, to znowu bardzo popularne określenie w mediach, wszyscy go używają, bo fajnie brzmi, więc jeżeli chodzi o dowożenie tematów, no to tutaj lewicowcy bardzo narzekali, obserwujący, co się dzieje z ich partią, no bo nie, nie dość, że nie udało się małżeństw jednopłciowych tak zwanych przeforsować, to nawet związków partnerskich i tak dalej. To cała masa, cała litania niezrealizowanych postulatów. A jednak uważam, że ten zarzut jest trochę zbyt daleko posunięty, bo powiedzmy sobie szczerze, jaką kartę przetargową posiada lewica z ich aktualnym stanem posiadania, z ich poparciem, żeby wymusić na pozostałych koalicjantach realizację prawdziwych lewicowych postulatów. No, jedyną kartą przetargową będzie to, że może wyjść z koalicji i rozbić obóz rządzący. W efekcie albo PiS wróci do władzy i wtedy lewica zostanie okrzyknięta no, najbardziej zdradziecką partią, jaką można sobie tylko wyobrazić, albo wręcz przeciwnie, sama się zmarginalizuje, bo właśnie w ten sposób zostanie określona, a Tusk ma już dzisiaj trochę wyższe poparcie niż w dniu wyborów piętnastego października. W związku z tym Tusk ryzykuje znacznie mniej, lewica znacznie więcej, więc w pewnym sensie musi być potulna. Czy nie rozumieją tego wyborcy lewicy? No w moim zdaniem jednak rozumieją i zdają sobie sprawę, że żeby zwiększyć szanse na realizację tych lewicowych postulatów, to właśnie powinni wspierać lewicę, powinni sprawić, żeby jej głos był bardziej znaczący i donośny w koalicji, a, a to bazuje właśnie na poparciu, które pokazują sondaże, a przynajmniej w dużej mierze. Więc jakkolwiek ten zarzut, czy to właśnie pana Zandberga, czy galopującego majora, ma w sobie wiele prawdy, to on również moim zdaniem nie tłumaczy wszystkiego. Kolejny zarzut, brak wyrazistości. No ja naprawdę nie wiem, czy lewica jest mniej wyrazista niż PiS, Koalicja Obywatelska, Trzecia Droga. No może jest troszkę mniej wyrazista niż Konfederacja, no ale to już trudno <laughs> o, mniej wyrazi-, o bardziej wyrazistą partię, ale jak już powiedziałem na początku, wyrazistość w postaci wygłaszania no, różnych wariactw, które niekiedy niektórzy członkowie Konfederacji no, niestety się ich dopuszczają, no to też nie jest nic e, dobrego. Więc to tu, jeżeli chodzi o taką wyrazistość personalną, wyrazistość przekazu, ale jeszcze jest program, który również może być wyrazisty albo nie. I teraz zastanówmy się nad tym, czy to w programie nie leży problem. No i to automatycznie, proszę Państwa, naprowadzi nas na tę prawdziwą, moim zdaniem, najważniejszą przyczynę klęski lewicy. Otóż jakie przewijały się postulaty w trakcie kampanii wyborczej, ale i również przed, bo to nie było jakiejś jakościowej przemiany. Te tematy są kontynuowane od dłuższego czasu. No, nie bronić Polski przed nielegalnymi imigrantami. Oczywiście oni to inaczej formułowali, tam jakieś humanitarne, bardziej humanitarną retoryką, ale w gruncie rzeczy tak to Polacy rozumieli, podejrzewam, w swojej większości. No, są za Zielonym Ładem, a Zielony Ład już przestał być trochę sexy, bo okazało się, że ekologia jest fajna, trendy, ale kiedy już trzeba zapłacić za nią poziomem własnej konsumpcji, to już niekoniecznie, a właśnie teraz zaczęło być widoczne, że Zielony Ład zagraża poziomowi konsumpcji, a lewica ciągle się go e, trzyma. Nie dla bezpłatnych stażów, ochrona sygnalistów, no to tutaj e, reszta koalicji w zasadzie się do tego przychyliła, a to, że tam już rozwodniła, czy uszczupliła, czy wybiła zęby tej, e, temu projektowi ustawy, jak to się mówi, to to już przecież nikt w to za bardzo nie będzie wnikał. Ważne, że e, niby to zrealizowali. E, Państwowe mieszkania, no to, to tego się, to nie wiem, kiedy się tego doczekamy, to chyba nawet wyborcy nie wierzą w, ten, w, w realność tego postulatu. No i oczywiście obyczajówka, aborcja, L G B T, no i pedofilia u kleru. W zasadzie to były takie główne tematy. I proszę Państwa, kiedy się im przyjrzymy, to powoli zaczniemy dostrzegać odpowiedź na pytanie, dlaczego lewica zaliczyła tak gigantyczną klęskę. Zastanówmy się, do jakich wartości, do czego w człowieku odnoszą się postulaty lewicy, te aktualne. Broń Boże, proszę tego nie zrozumieć, że ja chwalę te postulaty, ja tylko pokazuję, do jakich uczuć w człowieku, do jakich wartości się one odnoszą, bo oczywiście rozwiązanie tych problemów, o których lewica mówi, jest jak zwykle nieprawidłowe, szkodliwe i jest gorsze od choroby. Wpuszczanie nielegalnych imigrantów do Polski. Do czego apeluję? No mimo wszystko do czegoś dobrego w człowieku, do współczucia dla bliźniego, do tych ludzi, co tam stoją. Ja już zupełnie abstrahuję, że to jest realizacja pomysłów Putina i Łukaszenki. Nie ma to żadnego znaczenia w tym kontekście. To jest apelowanie do współczucia, czyli do czegoś raczej dobrego w nas. Za Zielonym Ładem, no to jest jednak apelowanie do jakiejś odpowiedzialności za przyszłe pokolenia, również do współczucia, nie wiem, jakichś e, przyszłych migrantów klimatycznych, do przyszłych pokoleń, które być może będą doświadczały zgubnych skutków właśnie zaniedbania tej polityki klimatycznej, więc no również raczej do czegoś dobrego. L G B T, no również no obrona słabszego. Te kwestie ekonomiczne, sygnaliści, staże, wyższe pensje minimalne, również do obrony słabszego. Pedofilia, no tutaj już oczywiście jest to mocno podszyte nienawiścią do Kościoła, ale również jest to jakaś tam ochrona dzieci, czy to przed pedofilią wśród księży, czy to przed egzorcyzmami stosowanymi na nieletnich, czy to przed spowiedzią, gdzie tam dzieci strasznie są straumatyzowane i trzeba je bronić. No też jest to próba potrącenia jakiejś struny opiekuńczości. I proszę Państwa, okazuje się, że próbując apelować nawet w niewłaściwy sposób do tych dobrych elementów w człowieku, do tych bardziej solidarystycznych, do tych związanych ze współczuciem, z troską o drugiego, do pomocy słabszemu, nie trafiają na podatny grunt i to również sprawdza się w innych partiach. Te partie, które apelowały do pychy, do próżności, że tutaj Europa będzie na nas patrzeć, że my tutaj teraz jesteśmy tacy fajni, do egoizmu, do obojętności wobec drugiego człowieka, do takiego skrajnego indywidualizmu, do sobie państwa, do komfortu i tak dalej, to te partie osiągnęły całkiem niezły wynik, a te, które bardziej właśnie do tych nawet wykoślawionych, ale jednak jakichś wartościowych w, w człowieku impulsów właśnie związanych z, z jakimś poświęceniem, chociażby minimalnym dla drugiej osoby, te postulaty bardzo się społeczeństwu nie podobają. I proszę Państwa, oznacza to <laughs> ni mniej, ni więcej, że po no, trzydziestym już piątym prawie roku trwania w takim kapitalistycznym liberalizmie, po odejściu społeczeństwa w dużej mierze od chrześcijaństwa, staliśmy się społeczeństwem, które absolutnie gdzieś ma pomóc, pomoc drugiemu człowiekowi, absolutnie gdzieś ma myślenie o słabszych i tak dalej. Po prostu jesteśmy społeczeństwem próżnych, chciwych, zagubionych, coraz bardziej zaburzonych egoistów. I okazuje się, że społeczeństwo jest tak zepsute, że nawet lewica jest dla niego zbyt dobra. I to, proszę Państwa, pokazuje nam tylko na to, że słuszne są te diagnozy kontrrewolucyjne, które mówią o potrzebie pracy właśnie na poziomie tego systemu aksjologicznego, na próbie uleczenia chorób aksjologicznych, którymi toczony jest nasz naród, nasze społeczeństwo, nasza wspólnota. Musimy to zrobić, bo inaczej, a niezależnie od tego, czy etykietka <laughs> będzie lewicowa, prawicowa, to będą odnosić się do tych złych rzeczy, którymi coraz bardziej przesiąkamy. Więc zdając sobie sprawę z kontrowersyjności przedstawionej tutaj tezy, co dla niektórych zachęcam do zgadzania się bądź niezgadzania ze mną, uzupełniania tych moich wniosków czy wywodów albo polemizowania z nimi. Bardzo jestem ciekaw Państwa opinii. A jeżeli Państwu podoba się moja praca, podobają się tego typu materiały, misja, którą realizuję, wartości, o jakie staram się na tym odcinku internetowym walczyć, to bardzo serdecznie zachęcam do wsparcia mnie na Patronite, bo po prostu utrzymywanie się z tych pieniędzy umożliwia mi produkowanie dużej ilości materiałów i zwiększają, zwiększa siłę kontrrewolucyjnego ognia, więc serdecznie Państwa zachęcam do wspierania nawet niewielką kwotą mojej działalności. Dziękuję bardzo Państwu za uwagę i zapraszam do kolejnej audycji, która już niebawem.